Poszło?
Proszę. Rzeczywiście, leży taki trupek. I nagle z innej perspektywy to robimy. Zróbmy tak, że ty jesteś gdzieś tutaj, załóżmy, a dziewczyny sobie zagrają y, tą przestrzeń, dobra? Was nie zajechać ostatnią rzecz ze świecami, przechodzenie między.
Dobrze.
Dobra?
A mamy świecę?
I chłopcy chodzą. Mamy. Bee Gees? Bee Gees? Kto będzie biegał za dziewczynami?
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Okej. Dobrze, super. Bardzo...
Znaczy kilka wybranych.
Zobaczcie, atrakcyjna plastycznie jest głowa. Yy, bardzo ważna jest ta rzeźba różowa, to jest jego najważniejsza. Siostry. Siostry to są tam, stoją oparte te japońskie, dziwne.
Tak, tak.
Yy, stojące głowy. Zalotnik jest ważny, czyli ten facet z dwiema dziewczynami.
Uwaga, zapraszamy
Zapraszamy
na Głowy w rytmach.
waszych.
Naszych rytmach
Głowach. Czy rytmach. I są to prace Stefana Borzęckiego.
Borzęckiego.
Tak.
Tak.
Zapraszamy.
Tak.